No na pewno to jest generalnie sukces całego naszego składu. Cztery osoby biegały, nie tylko ja. Razem wszyscy powalczyliśmy o jak najlepsze lokaty i udało się walczyć drugie miejsce, z czego jestem bardzo zadowolony. Jeżeli chodzi o swój indywidualny start, to nie spodziewałem tu się raczej fajerwerku, bo dopiero jest 2 maj. Tak naprawdę jeszcze nie weszliśmy nawet w żadne treningi tempowe. Na razie trenujemy bardzo mocno, owszem, ale bardzo ogólnie, także ciężko przełożyć jest to na teraz wyniki na bieżni. Na to wszystko przyjdzie czas, a mimo wszystko udało się <laughs> zdobyć srebrny medal znowu nieoficjalnych mistrzostw świata w sztafetach, także tylko i wyłącznie się cieszę z tego faktu. To potwierdza, że wszystko idzie w dobrą stronę z ogólnego treningu i pomału, pomału zaczniemy właśnie przetwarzać to już na konkretne treningi. Dzisiaj za zadanie przede wszystkim miałem właśnie starać się biec jak najrówniej. Spodziewaliśmy się tego, że właśnie kiedy odbiorę pałeczkę od Kamila, to ta jednak dziura będzie dość, dość duża i tak też było. I właśnie miałem zrobić tak, żeby nie dogonić Kenijczyka na <laughs> pierwszych 100 metrach, tylko rozłożyć się to na całym dystansie. Bardzo dobrze mi to w sumie wyszło, bo już na kratach byłem bardzo blisko Kenijczyka, naprawdę z dużej dziury. Także zrobiłem swoje. Łatwo na pewno wtedy się nie biega jak najbardziej, no bo właśnie i samemu dzisiaj dość mocno wiało na stadionie, także to tylko i wyłącznie no, przeszkadzało nam. No ale tak czasami wyglądają biegi, może też trzeba uczyć biegać się samemu. Być może jakaś fajna lekcja to będzie na przyszłość. Jutro nowe biegi, nowa sztafeta, nowe wyzwanie i miejmy nadzieję, że na pewno, że będziemy biegali w grupie, będzie z kim rywalizować, jeśli nie, to trzeba robić swoje i tyle. Impreza jest naprawdę niesamowita i chciałbym, żeby taka atmosfera, jak tutaj na stadionie panowała na mitingach Diamentowej Ligi, bo rzadko się zdarza, żeby taka atmosfera była. Także miejmy nadzieję, że te kibice nauczą naszych europejskich kibiców, jak się naprawdę to robi. Cieszę się z faktu, że kolejne te właśnie sztafety będą organizowane również na Bahamach, bo naprawdę fajnie tu się biega i jest po co wracać na pewno, także bardzo mnie to cieszy. Najważniejsza impreza jest jeszcze ta, sporo czasu przed nami, jednak no wszystko idzie w dobrą stronę. Pierwsze tego efekty tej zmiany mojej całej, polegającej między innymi na nowym treningu, na diecie, na innym odżywianiu się, na współpracy z najlepszymi jakimiś specjalistami w różnych dziedzinach. Zapoczątkowało już to wszystko na hali, można było zobaczyć mnie w bardzo dobrej formie. Bardzo dobrze się czułem. Teraz nadal robię to samo, kontynuuję cały ten proces, czuję też się naprawdę bardzo dobrze. No i miejmy nadzieję, że to w końcu będzie mój rok. Jak będzie, to ukaże się już niedługo.